Primal, sezon drugi. Cieszę się, że Primal, za którym stał Genndy Tartakowski, świetny animator i twórca, przyjął się w Polsce całkiem dobrze. Na YouTubie znajdziecie trochę recenzji, omówień czy opinii o pierwszym sezonie, ale pamiętajmy, kto u nas mówił o Primal na długo, nim uczyniły to duże kanały. Pierwsze Primal było świeże, na tle w zasadzie wszystkiego. Dostaliśmy szaloną animację o pierwotnym człowieku zwanym Spear i jego towarzyszu, czyli jakiejś samicy tyranozaura zwanej Fang. Rozumiecie? Spear and Fang. Taki był tytuł pierwszego opowiadania Roberta E. Howarda, jakie się ukazało. No i klimatu howardowskiego tu nie brak. Mamy bowiem niby prehistoryczny świat podszyty magią, ale jest tu też sporo właśnie z klimatu historii o Conanie czy Kalu z Atlantydy. Zwłaszcza ta dzikość, barbarzyńskość. Aluzji się doszukacie. Sezon pierwszy opowiadał zazwyczaj luźne historie zamykające się w obrębie jednego odcinka. Zaś ostatni urywał się w momencie, nazwijmy to fabularnym, i sezon drugi kontynuuje bezpośrednio od tego momentu i jest bardziej linearny. To znaczy jego struktura jest spójna. Odcinki układają się w jedną historię i nie są to pojedyncze opowiadania. Wychodzi to moim zdaniem na plus. Pierwszy odcinek drugiego sezonu jednak nie był najlepszym otwarciem. Tyłka mi nie urwał, ale od drugiego tendencja jest wzrostowa i jest ten wzrost gigantyczny. Primal nie zawiera dialogów, wszystko odczytujemy przez ruch, mimikę, słysząc ryki i okrzyki, ale i tak pojmujemy emocje, i tak pojmujemy, co dzieje się w głowach bohaterów. No a teraz Spear i Fang znaleźli się daleko od znajomych stron, na jakimś nowym lądzie, gdzie Spear chce odszukać kobietę, jaka została porwana, a jaką w pierwszym sezonie ocalił i zdążył nawiązać z nią więź. Nowy kontynent, choć także dziki i prymitywny, jest bardziej cywilizowany niż poprzednia kraina. Więcej tu osad i społeczności na jakimś poziomie rozwoju. Oczywiście nic także nie jest czarne i białe. Są tylko różne punkty widzenia. A nasi bohaterowie postępują tak, jak uważają w zgodzie z sobą, co nie znaczy, że postępują dobrze. W ogóle co znaczy dobrze? To jest względne. I obserwujemy różne przyczynowo-skutkowe ciągi wydarzeń, jak śmierć napędza kolejną śmierć, ta napędza zemstę, a w konsekwencji prowadzi to do następnych nieszczęść i odwetów.
Po kilku udanych odcinkach dochodzimy do takiego, który jest, eh, no cóż, oderwany od akcji, jaką dotąd śledzimy. Jest to taki odcinek specjalny, rozgrywający się w czasach niemal nam współczesnych, w Anglii, w takich realiach Sherlocka Holmesa. Mamy tam dialogi i londyńskich dżentelmenów, jacy sobie siedzą i rozprawiają o dzikości w człowieku i cywilizacji. Oczywiście ich poglądy zostają skonfrontowane z okolicznościami. O ile podoba mi się przesłanie odcinka, o tyle ja nie lubię takich eksperymentów i wrzucania epizodów kompletnie oderwanych od reszty. Ten odcinek dłużył mi się i nie oglądało się go dobrze. Tak jakbym widział półgodzinne bieganie kojota Wilusia za strusiem pędzi wiatrem. Ale jak mówiłem, wydźwięk tej mikrohistorii bardzo na plus. Oto taki odcinek bonusowy, na który nikt nie czekał, nikt go nie chciał i nikt nie potrzebował. No ale jest. Ogólnie sezon jest znacznie lepszy jak pierwszy, choć przecież pierwszy i tak sam w sobie był dobry. Mamy tutaj spójną fabułę, jak i również zmiany w kreacji świata, bo więcej plemion i więcej wątków to więcej zmiennych, więcej klocków, z jakich można budować przygody. Wszystko też powoli idzie w stronę Sword and Sorcery. Obecnie dalej mamy jeszcze do czynienia z Primal Fantasy, ale coraz bliżej jest magii i miecza i tej epoki hyboryjskiej jak w Conanie. Może do takowej dojdziemy w sezonie trzecim albo w kolejnych, jeśli takowe powstaną. To zabawne, ale Primal potrafił zmusić mnie do myślenia i wzbudzić jakieś emocje, co biorąc pod uwagę stylistykę, jego przerysowanie, brak dialogów, nie wydaje się takie oczywiste. Rozczarował mnie minimalnie tylko ostatni odcinek. Życzyłbym sobie, by był bardziej rozwinięty w swojej finalnej konfrontacji, by dać jej i jej następstwom więcej czasu. To dziwne, bo w odcinku tym mamy średnio potrzebną retrospekcję i dużyzny w pierwszej jego połowie, a w drugiej, ważniejszej, bo zamykającej sezon, wszystko przyspieszyło i czuję niedosyt. Jest tak jakby skrótowo. Ale to tylko drobna skaza na wspaniałej całości. Tyle z mojej strony i do następnego. Cześć!